Trust. O kurwa, co to jest?
No Fraja wygrałam, co za tęciaki.
Ej, no Noxcraja nie jest taka zła.
Dawaj, pryzmatyczka. O, znowu to.
Potrzebuję szybkiego tipa, Travis.
Szybki pipek.
O, lol, double trouble talia.
No.
Kolejny angle. Mam jedną talię.
Rerolle są dobre, czy nie?
Co?
Rerolle chyba nie są dobre.
Rerole są. Nie wiem, ktoś mówił, że Kayle jest OP, ale ja nie wiem, czy wierzyć.
Dobra, nie są złe te itemy. Robię to. O kurwa, ten sklep!
Frayed and in need of mending.
Przepraszam? Kręciłem się trochę.
Na item stań.
Piltover's fun.
Co ja mam za board?
Na item.
Ja mam sam frontline, help me.
O, nie zdążyłem.
O nie.
Mam trzy upgrade'y i wszystkie na frontline.
Nie wiem, dziwny ten item wyjebało jakoś na skraju boarda. Co to ma być?
No dziwne, dziwne.
Panie Cześć, tak takie czekają do ostatniej chwili. No bo popatrz, jak na przykład bym zupgrade'ował, na przykład miałem dwa czogaty, akurat dobra, z czogatem to jest w ogóle inny przykład, bo on jeszcze stakuje i gdzie jakby zbiera staki podwójnie, ale jak miałem jakiegokolwiek innego one costa i zupgrade'owałbym go, to musiałbym wrzucić na board, musiałbym mieć board o wartości w sumie 3 golda z one costa na dwójkę i dwa dodatkowe z dwóch kolejnych one costów, czyli to by było 5 golda. I w momencie, kiedy bym dostał gold start, przez to mógłbym nie móc zrobić ekonomii. Jakby to jest bardzo takie min-maxowe, jakby to zazwyczaj nic i tak nie daje, ale po prostu daje ci możliwość operowania większym goldem. Bo jak skomitujesz się już w two stara i wrzucisz go na board, to już nie możesz nic z nim zrobić, nie? I musi tam zostać. Szczerze mówiąc, dla kogoś, kto jakby nie jest jakoś super dobry, to dużo nie zmienia po prostu. Możecie mieć w to wyjebane totalnie. No to jest tak dosłownie takie min-maxowanie, nie?
Dobra, ja gram chyba Invokerów w tej grze.
Bo czasami decyzja o tym, że dostaniesz na przykład jakiś gold, czy dostaniesz jakiś, no nie wiem, coś może zmienić swoją decyzję o tym, jak chcesz grać early game po prostu.
A, average opener średniego szachisty. Ja nie wiem, ja nie widziałem, że on miał słaby opener kiedyś.
No, całkiem przyjemny. Cztery upgrade'y. Mail.
No, cztery upgrade'y, najlepszy item z Shimerka.
Timmers.
Mój chory board przegrywa każdą rundę.
Zbrojson, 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 ty chuju.
A ja myślisz, Travis, że multicasterzy na Desampie mogą poddymić?
Mogą być, no.
Z JG3? A czy z JL3?
JL3? To jakiś kod?
No. A ty wiesz Zbrojson, o co chodzi, czy nie?
To co? Jeszcze raz powiedz.
JL3.
JL3?
Augment, no.
Nie wiem.
Czy Wallet Lotus 3?
O lol.
A, o lol.
O lol. JL3.
<laughs> Co jest z wami? To jak myślicie?
Co ty masz z Zbrojson za reklamę jaką, że ojciec Bartusia jest pijany?
Nie wiem, zajebistą te reklamy, to są jakieś interaktywne reklamy, nie wiem, o co chodzi, ale to jest tak śmieszne.
Co to jest?
<laughs> Widziałem ją też, no ona jest bekowa.
Ale że co, żeby wakacje wybrać, tak?
Ta, no.
O to chodzi?
Potem było, że ojciec Bartusia jest najebany i na niego krzyczy, muszę coś tam zrobić.
Pomóżcie wybrać wakacje.
Ogi ma streak, średni szachista ma streak, oszuści.
O lol, moje talie totalnie zwiffowały kasty, ale dzięki temu trzymałem streak. Nie, Ezreal dostał nerfy do ziemi niestety. Nie gra się już Ezrealem.
Słodko do niego powiedziałeś, no.
Co będziesz grać? Orna albo Poro.
No,
Dasz zabić Unita?
oj, zobacz, moja Irelia ma podwójne działanie Warmoga, nie? Ma 1600 HP więcej.
Ej, bez kitu, no. O.
Fajny Bóg, fajny.
Fajne, no. To gdzie mój podwójny Titan?
Nie jesteś na cudzej planszy, wiesz?
A, w ten sposób.
To działa na cudzej planszy, tylko także fajne masz RNG. Warmog, Warmog. Pusty golem! A, pusty golem!
Zajebistą ekonomię. Ty grasz z papryczką?
Pojedynek na Freshowskiego.
Od kiedy trawię za papryczką?
Nie wiem, to mlekosz coś pisze z tą papryczką, ja nie wiem, o co chodzi nawet.
O. Jest właściwie papryczka, no.
Shadow Isles, Shadow Isles, Shadow Isles, błagam, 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 błagam. Shadow Isles.
O, golden ticket, let's go.
Shadow Isles.
Co jest?
Nie wiem, to jest na Warwicka, nie? Halo! Gdzie są unity? Halo! Halo!
Halo?
Halo, dzwonię.
No co tam halo?
Kurde, ej.
O lol, I'm so fresh, co zrobił? Wziął Tactician Stool i zrobił tego, Noxusa i Juggernauta. Ma trzy spatule już chłop. Boże, ale buły wali totalnie.
Kurde, miał tu tak free grę, jakbym dostał Shadow Islesa.
A ja w ogóle miałem teraz mindfucka, bo myślałem, że zesnowałem tego Gunblade'a, a dostałem go po prostu z tego, no tak.
Znaczy, jakbym trafił tu Shena, to chyba bym się zesrał. Shen mi daje 3 traity.
Na wizji?
No.
Nie, średni szachista ze swoim high rollem. Kurde, jakbym się jeszcze skostował raz. Chociaż ja jestem fine.
Ej, a jak?
No i tak zagram ten komp, nie wiem. 45 golda.
A ja dostaję jakiś Infinite Rolex z tego Golden Ticketa. Co jest? Dosłownie mam. Co jest?
Leftovers fun.
What?
Zbrojson, calm down.
Ej, Spark na Swaina czy na Seta? Na Swaina. Na stażu do tego protektora, on tam sobie będzie na tym itemku. Musi być na środku. Swainochem.
Ej, kurde, czemu ja znowu się nie przestawiłem?
O, Delusionalogi, co za pozycja. Ale ograne, no. Zajebisty Malzahar. O? O?
Kurwo, średni szachista. Czemu mam trzecią walkę na swojej planszy?
O nie, Travis nie abuzuje buga! O! Najgorzej.
No, ja nie abuzuję buga, kurwa, każdy mój przeciwnik od trzech walk ma buga prokowanego i przez to przegrywam.
Jakiego buga, kolego?
W Noxcry na boardach przeciwnika działają podwójnie itemy z tych tile'ów.
Nieładnie, kolego, nieładnie.
Panie kolego. O, kolejna walka na moim boardzie. O Boże!
Ty, czemu to w ogóle nie poszło? Co jest? O lol, zdążyła kamyczek. No way.
No, ładnie gra. Szanuję ją za to.
Dobra, trochę już wiesz, co mam tego streamu.
Identyfikujesz się, dobra, no już wiem. <laughs>
Shurima will live on without.
A, jestem golda.
Ale to nie jest jakiś zakazany. <laughs>
Armed and ready.
O! Ty.
Śmieszna reakcja, no. Travis is over, <laughs> tak.
Jak ja mam ten team ugotować?
Dobra, to jest na pewno Protector, bo jest broken. I dalej po prostu czekamy.
<laughs>
Muszę przestać tego seta tam stawiać, bo to w sumie mnie griefuje trochę.
No.
O, Tree Crowd dostałem, szkoda, że nie tu healthy. O, ej, w sumie Long Distance Pulse jest zajebisty tutaj. O. Halo, dawaj tę talię.
I love Demacia. It's the only place I've been.
Armed and ready.
Ej, ta talia jest zbugowana na pewno. W sensie, jak ten set jest za daleko niej, to ona nie prokuje tych kamyczków. Już ostatnio myślałem, to miałem i myślałem, że to jest jakiś bug, ale to jest chyba coś, co cały czas się dzieje i to mi strollowało teraz walkę.
Aid and in need of mending.
One off, one off.
Kurde, nie trafiłem nic tutaj tak
Talia, halo?
Przykro.
Talia, halo?
Here I come!
Kurwa, nie zdążyłem. Dobra, i tak to powinno wystarczyć na niego.
Jezus. Gra była dependent, czy dostanę Shadow z Crestem, mamy free pierwszy.
Nie, chcę go mieć tutaj, bo ma Sparka i chcę, żeby był frontline'em przed Talią. Jakby nie opłaca się tutaj maksymalizować tego. Wydaje mi się, że to jest...
Jesteś Kubencjusz?
No jestem, co tam? Nas chciała grać Dianka i chciała grać Paulinka.
Ja mogę zagrać, ale postreamowałbym też jeszcze.
No to dopiero na 21, więc 2 godziny się tam skończyć.
To idealnie chyba.
Jak obecnie stoi Aurelion, jest grywalny. Ja na przykład sobie teraz gram for fun. Ale nie polecam Aureliona, bo to jest specyficzny playstyle i jakby... No, może zrobić więcej szkody niż pomóc. Bo nie wiem, jak miałem tego seta tam wcześniej, to nie prokował się kamyczek od talii, jak on za daleko był. Nie wiem dlaczego, wydaje mi się, że to jest bug.
Ja jestem ziomek.
Ziomek? Mój ziomek? Mój ziomek?
Normalnie bym to dał, ale no to jest jakieś zbugowane po prostu. Boże, jak ja kocham ten komp, no.
Tego pasja.
O, Kielich jest tak zajebisty tutaj. Kielich TG? Gargoyle, zajebiście, we take those. Nie, czekaj. Gdzie ja tu Gargoyle'a widzę? Nie, no Kielich jest zajebisty.
Widzisz mnie?
Daję instacasta dla drugiej talii. O Boże, o tak. I ty dostajesz to, i dostajesz mana itemy, jest zajebiście, no pięknie. Jak ta talia z tych wszystkich augmentów, ile ona ma tego AP? 276, nice. No nie, nie zginęła Lux. Zabijcie Lux.
Kurwa, serio? To jest stąd? Średni zjebista, no.
O.
A, średni zjebista ma JL3. No to ogień.
Okej, no ten matchup jest free, co nie?
Jest silny.
Padasz, kolego.
U, koledzy, odpadajcie, weźcie, odpadajcie, co?
Nie, no właśnie nie przeszkadza, jest git. Wydaje mi się, że bardziej innym przeszkadza niż mnie. Level up Jarvan czy Teemo? Raczej Teemo. Najlepiej by było, gdybym dostał trzeci item na Talię i po prostu zagrał Talię z tej strony i zagrał... No, to by było najlepsze zdecydowanie.
Plus Zbrojson na...
Fun fact, nawet jak z... No, co tam, Leszku?
Mówię, że Zbrojson na ladderze gra for fun i na turniejach po prostu wygrywa.
Zgadza się, zgadza się. No nie, nie skostował.
Dobrze.
Oj, dawaj. Dobra, żyję. Idealne, idealne 3 HP.
Nie ma senny na karuzeli, sadgę.
On nawet nie jest Polakiem.
Nie wiem, czy Archangel jest lepszy od Shojina.
Nawet nie jest człowiekiem.
Nie, nie, chcę zagrać, chcę trzeci item Natalię. A dwa kielichy się nie opłaca, bo marnuję manę. Jeden kielich jest wystarczający. Jakby chcę mieć coś takiego.
I gdzie są moje Gwen? Nie wiem, ktoś mi wszystkie Gwen ukradł? Niesamowite.
A mogę coś takiego teraz zrobić.
A się odpadnij.
No dobra. Zobaczmy, czy miałem rację.
Nie, Delusional Ogień. O nie, trafi Zefirem, fuck. A, lol, moja talia na Zefirze rzuca kamienie! XD!
Ta, no ona rzuca na Zefyrze, no.
To dobry Zefir w takim razie, <laughs> Ogi.
Jest! Dobra, no jest top 4 to będzie.
W sumie... Jebać, może być tak.
Kurwa. Jak ziomek się przedstawił, ten nienawidzę tego średniego szachista. Kto to jest? Kto to jest ten średni szachista?
To jest Bartek Szachista.
To nie jest Bartek szachista, chyba. Jeszcze... O! Średni kurwista.
Przestań wyzywać ludzi na moim streamie, kotku.
Shurima will live on without you.
Dobra, hituję karmę 3 losowe i wygrywam. O, lol! Ej, dostałem dwie karmy! Dostałem dwie karmy z tego!
O lol.
Błagam, błagam. Żeby to nie był jakiś bait roku po prostu, błagam. Nie, bait roku. Real talk.
Ja pancerza komuś? Dobra. Dawaj te kamyczki, halo! O tak.
Shurima will live on.
Idziemy w dziewiąty. Clueless. Ale gówno itemu dostałem 3 sparki. O lol. Ale będzie sparkowane. A i mój set się nie skostował. Nie, no to jest ósme jakieś. Fuck. Boże, 3 sparki dostałem for fun. Znowu drugie, no nie wytrzymam, no dzisiaj cały czas robię drugie.
Zbrojson, nie mogłeś rundę temu przegrać?
No nie mogłem, no.